It's where you are now.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Będziemy mieli dzisiaj przyjemność komentowania dla Państwa tego spotkania.
Witam Was bardzo serdecznie, jestem Rocan Pol. To jest kolejny meczyk Brodaczy.
Już z niecierpliwością oczekuję pierwszego gwizdka sędziego.
Znowu gram z Kemyszem, Ropola nie ma. Gramy przeciwko zespołowi Lokomotiv w drugiej lidze Europy Środkowej. Znaczy ten mecz chyba jeszcze nie był rozgrywany w drugiej lidze, to była chyba jakaś tam niższa liga.
No, są dzisiaj faworytem w tym spotkaniu. Zobaczymy. Czasami to się nie potwierdzi.
Ale po tych meczach, między innymi po tym meczu awansowaliśmy do drugiej, do ligi drugiej.
Wspaniale wszystko.
Chociaż ten mecz w sumie zakończył się na naszą niekorzyść, bo w pewnym momencie nas rozłączyło. No ale zobaczcie, jak mniej więcej przebiegał ten mecz do tej szóstej minuty, bo zdaje się, całość trwała może sześć minut. Także mecz nie był cały rozegrany.
Dobre podanie. Ależ przytomność umysłu obrońcy. Brawo!
Kemysz tutaj chyba faulowany był, ale świetne podanie na lewą stronę. Udało mi się tutaj przejść przeciwnika. Zejście do środka, wyjście bramkarza i techniczne uderzenie za plecy.
To było bardzo niebezpieczne zagranie. Zdobywają bramkę.
Tu błąd bramkarza, ewidentnie steruje nim człowiek. Popełnił fatalny błąd, w ten sposób się nie wychodzi bramkarzem.
Jak widzimy w powtórce, nie dał najmniejszych szans bramkarzowi.
Zupełnie niepotrzebne wyjście, obrońcy jeszcze przede mną byli.
Świetnie przymierzył w samo okienko.
Dobre uderzenie.
Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w szóstej minucie.
Praktycznie jak do pustej bramki. jeden zero dla Brodaczy, siódma minuta meczu. Moja bramka. Przejęcie. I znowu przeciwnicy.
Świetny odbiór.
Ładne odebranie piłki.
Ależ niesamowity atak obrońcy.
Podanie do mnie.
Woliński
Zatrzymuję akcję, żeby więcej zawodników poszło do przodu. Podanie do Kemysza. Kemysz troszkę za bardzo sobie chyba wypuścił piłkę i przeciwnicy od bramki.
skutecznie dograł do kolegi. Po tym zagraniu bramkarz wznowi
Dziesiąta minuta meczu. Długie podanie. Odbita piłka. Znowu przejęliśmy.
No, udało się przejąć.
To ładne przejście naszego komputerowego sprzymierzeńca, zawodnika naszej drużyny.
Udało mu się przeskoczyć rywala atakującego w Szansa! Jest gol!
Znowu moje uderzenie, zaskoczenie, znowu fatalnie broni bramkarz. Znowu za bardzo był z przodu. Prosta piłka do obrony była w sumie.
No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka.
No ale też fatalnie spisali się obrońcy, zero pressingu na mnie było. Nie było na mnie pressingu, więc spokojnie uderzyłem. Nie miałem na to dużo czasu.
Piłka trafia do przeciwników.
Coś w tym meczu stało się z moją kamerą. Zamiast wskazywać
Polański.
w tym momencie tam, gdzie jest piłka, pokazywać piłkę, pokazywała mnie.
Dobrze, ładnie odebrał.
Przez co niektóre akcje po prostu są niewidoczne.
Dobrze, ładnie odebrał piłkę przeciwnikowi przy własnej linii.
Ten mecz się tak zakończył. Zostało już dwa do zera. W trzydziestej minucie bodajże tej połowy ten mecz się skończył. Nie wiem, czy jest sens pokazywać go dalej, bo ten mecz był taki, powiedzmy, średni.
W piłce Kezman. Polański.
Akcja lewą stroną. To chyba sztuczka, próba sztuczki technicznej.
Brawo za to podanie.
Okej, to tutaj przerwę nagranie, pokażę Wam przerwę, tutaj ten filmik, pokażę Wam jeszcze końcową akcję w wykonaniu Kemysza, indywidualne przejście tam i ewidentnie byłaby bramka, stuprocentowa sytuacja, wychodziliśmy dwoje na, na czystą pozycję.
Znakomite dośrodkowanie. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Cofa grę, rozpoczną od rzutu wolnego. I arbiter popatrzył żółtą kartkę, według mnie jak najbardziej zasłużoną. Tak, zgadzam się, to było nieeleganckie wejście i słuszna kartka.
Niestety coś się stało, przerwało, niby jeden z nas zrezygnował z gry. Co jest oczywiście nieprawdą, myślę, że to raczej wina serwerów E A.
Piłkę przejmują rywale. W piłce Kezman. Efektowny rajd z piłką.
No, to by było w sumie na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia.
It's where you are now.